Monika Olejnik, Kropka nad i, witam Państwa. A gościem Kropki nad i jest Rzecznik Praw Obywatelskich Janusz Kochanowski. Witam. Kardynał Dziwisz jest przygnębiony wczorajszym orzeczeniem sądu w Katowicach. Metropolita krakowski ocenił, że zawiodła zwykła logika myślenia i zdrowy rozsądek, a zatriumfowała postawa cywilizacji śmierci. Śmiem twierdzić, że wyrok ten przywołuje ducha przeszłości, kiedy za prawdziwe słowa płaciło się skazującymi wyrokami sądowymi, powiedział kardynał Dziwisz w sprawie Alicji Tysiąc. Czy pan też jest przygnębiony?
Ten przygnębiony miałbym za dużo powodów codziennie do przygnębienia. Ja jestem zaintrygowany, no i jakby to powiedzieć, umotywowany, żeby sprawę podjąć z urzędu. To znaczy, jak wiadomo, rzecznik podejmuje wiele spraw z uwagi na skargę stron poszkodowanych, ale jeszcze więcej, no nie jeszcze więcej, ja podejmuję szczególnie dużo skarg z urzędu, czyli nie czekam na żadną skargę z żadnej ze stron. I tutaj
Czyli rozumiem, że kiedy pani Alicja Tysiąc nie mogła odwołać się, bo nie było takiej instytucji odwoławczej, kiedy odmówiono jej prawa do aborcji, to pan też podjął wtedy sprawę z urzędu?
nie pamiętam, natomiast podejmowałem wielokrotnie, prosiłem nawet, żeby podliczono dzisiaj, ile razy zwracałem się do Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministerstwa Zdrowia o wykonanie wyroku Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości około 7 razy i doszło do pewnego unormowania, które w dalszym ciągu nie sądzę, żeby było w 100% zadowalające, a mianowicie, jak pani pamięta, spór, który podniosła pani Alicja Tysiąc przed Trybunał Europejski, był, że nie miała prawa odwołania się od decyzji lekarza.
Nie.
W tej chwili ma prawo odwołania się do komisji lekarskiej, czyli lekarz wydaje na przykład, tak jak wtedy, decyzję, że przerwanie ciąży nie powinno nastąpić. Ona się ma prawo odwołania do komisji lekarskiej. W dalszym ciągu wydaje mi się, że może to być niewystarczające, bo to ta decyzja komisji lekarskiej <clears throat> jest ostateczna. Być może zastanawiam się, czy w dalszym ciągu nie drążyć tę sprawę, a raczej jestem przekonany, że będę, że powinien być odwołanie się do sądu w takich przypadkach. Oczywiście tu jest kwestia czasu także.
A czy według pana to orzeczenie wczorajsze to jest odbieranie głosu katolikom, bo sąd stwierdził, że artykuł w Gościu Niedzielnym dotyczący Alicji Tysiąc był głosem, był językiem nienawiści i że można mówić o tym, że aborcja to jest morderstwo, ale w sensie ogólnym, a nie dotykać danej osoby.
To, co sąd stwierdził, jest na razie, pochodzi z uzasadnienia ustnego. Ponieważ podjąłem sprawę, jak powiedziałem, wydałem polecenie podjęcia sprawy z urzędu, to oznacza, że zwróciłem się do sądu już dzisiaj, albo zostanie to zrobione jutro, bo ja jestem dzisiaj poza urzędem, o zwrócenie się o uzasadnienie. Pisemne uzasadnienie nie zawsze pokrywa się z ustnym uzasadnieniem, a raczej często.
No dobrze, ale skoncentrujmy się teraz na ustnym uzasadnieniu. Czy według pana należy dziennikarz Dziennikarz katolicki ma prawo mówić, że oto pani Alicja Tysiąc dostała odszkodowanie za to, że uniemożliwiono jej zabicie dziecka.
Skoncentrujmy się. Tak generalnie nie będę odpowiadał. Musimy rozłożyć rzecz na czynniki pierwsze, jak zawsze. Po pierwsze, sąd powiedział, że ma prawo mówić generalnie dziennikarz katolicki czy inny, że przerwanie ciąży jest zabójstwem. Natomiast nie ma prawa nazwać osoby, która dokonuje tego przerwania albo zmierza do jego, że jest zabójcą, że, no zabójcą, powiedzmy, zostawmy tak daleko idące określenia, zabójcą.
Że jest mordercą, zabójcą.
Otóż, czyli sąd tu przeprowadził pewną granicę. Generalnie mogę mówić, że to, co robię, jest zabijaniem, ale nie mogę nazwać, że to robi zabójca. To jest kontrowersyjne. To jest kontrowersyjne i sądzę, że gdyby mnie pani chciała się ze mną założyć, to Trybunał Strasburski by to uznał za mieszczący się w granicach wolności słowa. Ale tutaj nie ma żadnej miary.
A skąd, dlaczego pan sądzi, że Trybunał by uznał, że to jest, mieści się w granicy wolności słowa?
W każdym razie proszę pamiętać, że tak powiedziałem i że jeżeli dojdzie do Trybunału Strasburskiego, to mogę wygrać ten zakład, który sam jeden sobie ustanowiłem dla siebie. Otóż dlatego, że w Polsce istnieje inne podejście do wolności słowa. Jest większa ochrona, powiedzmy, prywatności. Sąd w tym wyroku większy nacisk położył na ochronę prywatności niż na wolność słowa. W krajach zachodnich, na zachód i w Stanach Zjednoczonych istnieje większa wolność słowa w tym zakresie i to według mojej oceny by przeszło. Czy przejdzie? Teraz jesteśmy przy bardzo kontrowersyjnej sprawie i bardzo precedensowej sprawie. My nie wiemy, ustalamy standardy dla Polski. I ten standardy sąd w ten sposób określił.
Dobrze, ale to jest standard dla katolików, niekatolików czy dla wszystkich?
Dla wszystkich,
No bo zostało to odebrane, że to jest cios, że to jest dzień hańby, ponieważ odbiera się głos katolikom.
przepraszam bardzo, ten wyrok jest po pierwsze prawnie kontrowersyjny. Po drugie, podzielił on społeczeństwo na dwie części. Tych, którzy klaszczą, mówią hurra, zwyciężyła ochrona godności człowieka, w szczególności pani Alicji Tysiąc, która jest sztandarową postacią. Drudzy mówią, jest to zamach na wolność słowa, w której my chcemy walczyć przeciwko tego rodzaju praktykom. Jest to bardzo daleko idący rozdział społeczny. Ja.
Ale przyzna pan, że jeżeli mówi się o konkretnej osobie, że właśnie ona dostała pieniądze za to, że nie pozwolono jej zabić dziecka, to brzmi strasznie okrutnie. Można się nie zgadzać z tym, co zrobiła Alicja Tysiąc. Można ją krytykować, ale na przykład zderzanie tej sytuacji z Auschwitz to chyba jest, no...
Wie pani, ja dzisiaj w nocy czytałem te wszystkie artykuły, bo normalnie nie czytam i wszystkich publikacji. No i mam wątpliwości. To są wątpliwości, które rozstrzyga sąd. Sąd je rozstrzygnął tak. Ja uważam, że bardzo kontrowersyjnie. Włączę się do tej sprawy, włączę się nie na zasadzie wspierania jednej ze stron, tylko jako rzecznik, który będzie przedstawiał rację za prawami obywatelskimi. I ta sprawa będzie miała znaczenie precedensowe i no, nie przewiduję, że ona trafi do Strasburga. Oczywiście, tak jak pani Alicja Tysiąc poszła do Strasburga z tamtą sprawą, wygrała, tak przypuszczam, nie zamierzam tu nikomu nic sugerować, ale przypuszczam, że ona pójdzie również do Strasburga. I jeśli znam standardy strasburskie, a także standardy innych krajów, to tam wolność słowa jest no, czasami bardziej rozpasana nawet, powiedziałbym.
Tak? I sądzi pan, że można obrażać godność człowieka?
To pani powiedziała, że to jest obrażanie godności.
A według pana to nie jest obrażanie godności człowieka?
Pani chce, żebym ja zajął stanowisko po jednej z drugiej strony. Ja tego właśnie unikam i nie zamierzam tego zrobić. Ja twierdzę, że przy korzystaniu wolności słowa dochodzi, powiedziałbym, gdyby pani powiedziała, jak ja mam to oceniać z punktu widzenia obyczajów, to bym powiedział, to jest niesmaczne. Tak, tak bym powiedział. I jeśli
Znaczy treść tego artykułu według pana jest...
treść pewnego kontekstu i stawianie pewnej osoby w pewnym podpręgierzem jest niesmaczne. Ale co innego niesmaczność, z którą mamy do czynienia w życiu publicznym o wiele za często i o wiele za dużo, a co innego naruszenie dóbr osobistych, czy nie daj Boże zniewaga.
A tutaj jest zniewaga?
Proszę pani, chcę w tą sprawę wkroczyć jako,
To dobrze, ale to zapytam pana inaczej, też od strony obyczajowej, kiedy pan słyszy obrońców, którzy mówią, i cóż to dziecko ma sobie myśleć teraz o swojej matce, która chciała je zabić. Tak jak słusznie ktoś napisał, to właśnie, że szepcą do ucha temu dziecku, to twoja matka chciała cię zabić.
uważam wtedy, to pani mówi, że oni do tego zmierzają, żeby od nich by się dowiedziała, ale ona się dowiaduje, to dziecko, nie wiem ile ma w tej chwili lat, 9 lat, to sam uważam, jako Kochanowski, nie jako rzecznik, że sytuacja jest dosyć krępująca i że wolałbym, żeby moje dziecko nie dowiedziało się o tym, że tego rodzaju proces wytoczyłem.
9 lat.
Nawet jeśli chciałem walczyć o standardy prawne, powiedzmy, i byłem bojownikiem o takie. Ci, którzy to mówią, może lepiej by, żeby nie mówili, ale jeśli mówią, no to używają tej sfery wolności słowa, która w kraju demokratycznym, w którym istnieje wolność słowa, No, istnieje. Nawet jeżeli narusza dobre uczucia osoby, którą krytykujemy. No wszyscy krytykujemy innych i to w taki sposób, że czasami skóra cierpnie. Niestety, ja mówię to niestety w tej chwili od Kochanowskiego, nie od rzecznika, niestety takie są współczesne standardy.
Ale czy to jest ograniczenie wolności człowieka, kiedy sędzia mówi, że to może dotyczyć aborcji w ogóle, ale nie może dotyczyć konkretnej osoby?
Sędzia tutaj przeprowadziła pewne rozróżnienie, które nie wiem skąd wzięła. Nie wiem skąd wzięła. Ja nie jestem pewny, czy ono się utrzyma, natomiast ona sobie tak powiedziała. Możemy mówić, że to jest brzydkie, ale nie możemy powiedzieć, że ten ktoś zrobił to, co jest brzydkie. Na jakiej zasadzie ja nie wiem. Otóż w prawie nie można sobie takich rzeczy, to Salomon mógł wymyślać takie rzeczy. W prawie trzeba się odwołać do pewnych standardów. Konstytucja mówi, że powiedzmy pewne wolności mogą być ograniczone drogą ustawową i tylko kiedy istnieje interes innego dobra. Artykuł 31 punkt 2 bodajże. <clears throat> To nie jest takie proste.
No dobrze, ale też możemy się, no właściwie wszystko można powiedzieć. Czyli można powiedzieć, że pani Kowalska ma dzieci dzięki metodzie in vitro, ale niech te dzieci wiedzą, na przykład dzieci mają teraz po 10 lat, że przez to, że są na tym świecie, to nie żyją ich braciszkowie i siostrzyczki. I tu się wymienia nazwisko pani, jeszcze adres może, gdzie mieszka.
O Boże Święty, ja bym wolał... Przepraszam bardzo. Teraz włączę, bo nie mogę być ciągle tak neutralny, bo mi się to nie wychodzi. Ja osobiście jestem za nie tak daleko posuniętą wolnością słowa. Nie. Ja jestem za tym, żeby artykuł 212, który wszyscy krytykują, kodeks karny, prawda, zniesławienie, 216 o zniewagę, żeby był stosowany częściej, ale współczesny rozwój stosunków w Polsce i w innych krajach idzie w innym kierunku. Ja to z całą odpowiedzialnością pani mówię. Przed chwilą wróciłem ze spotkania z sędzią amerykańskim, któremu ktoś opowiadał tą sprawę. Jego reakcja była skandal, taki wyrok. Sędzia amerykański jest z innej rzeczywistości, z innych standardów. Zresztą ja rozmawiałem z nim sam też na ten temat, bo to jest bardzo interesujące. Powiedział kilkadziesiąt czy 20 lat temu byłoby tak możliwe w Stanach Zjednoczonych. Teraz nie jestem zwolennikiem takiej swobody języka, ale nie wiem, kto ma rację. W tej sprawie jako rzecznik staram się zachowywać, być pośrodku, taki jest mój obowiązek i wkraczam do tej sprawy. Wkraczam przez jej podjęcie, jak otrzymam uzasadnienie, prawdopodobnie w 80% lub więcej, przystąpię do sprawy. Sprawa będzie miała charakter precedensowy. Ustalamy standardy.
Tak, ale ta sprawa ma jeszcze dalszy ciąg, bo Oczywiście, że biskupi, duchowni mają prawo mówić, że jeżeli chcą, że aborcja jest morderstwem, jest zabijaniem, ale sami zgodzili się na to, bo przecież x lat temu, 12 bodajże, czy więcej, doszło do konsensusu między parlamentarzystami, episkopatem w sprawie ustawy antyaborcyjnej i w sprawie punktów, gdzie dopuszcza się do aborcji, prawda?
Jako mniejsze zło, o ile ja jako mniejsze zło.
Jako mniejsze zło, ale dopuszcza się, prawda? A w ten sposób biczuje się, linczuje się wszystkie kobiety, te, które poddały się, no tak, no ale te, które się poddały temu zabiegowi ze względu na stan swojego zdrowia, czy też ze względu na stan.
Dopuszczę się. No, wszyscy. Pani redaktor, pani Alicja Tysiąc, która podjęła pewne wezwanie i osiągnęła pewien sukces i zwycięstwo, jest osobą publiczną, podlegającą szczególnie możliwej krytyce. Jak daleko posuniętej krytyce? Ja nie jestem zwolennikiem tego rodzaju kontekstów, insynuacji czy stwierdzeń, ale jeśli pani mnie powie, jak ta sprawa się zakończy, na przykład w Strasburgu, to daję 2 przeciwko 1, że w Strasburgu ona się skończy werdyktem na korzyść wolności słowa, nawet jak mnie się to może nie podobać.
Według teraz taka najświeższa informacja, wszystkie 4 projekty złożone w Sejmie dotyczące in vitro są niezgodne z prawem Unii Europejskiej według Biura Analiz Sejmowych.
Świetnie. Zaczynają robotę od początku.
Czyli zaczynają od początku, niepotrzebnie się kłócili.
A ciekaw jestem dlaczego, bo to jest bardzo ciekawe. Niestety nie wszystko mogę śledzić.
Ja nie wiem, tak się dowiedział to stacja, moja stacja TVN24.
4 już projekty.
4 projekty w każdym razie.
Mam nadzieję, że moje 3 projekty konstytucji nie są niezgodne z prawem europejskim.
No ale w każdym razie wszystko zaczyna się od początku.
Tego nie zdążyłem zapytać.
No oczywiście można krytykować prymas Glemp, pamięta pan doskonale powiedział, że jedyną karą dla pani Tysiąc to było kupno okularów za 1000 złotych. No drwiono z niej prymas Glemp, tak.
Tak, ale kto tak powiedział? To proszę pani, proszę ode mnie nie wymagać, żebym krytykował prymasa Glempa.
Ale skądże nie wymagam?
Tu dziękuję bardzo.
Tak samo jak nie wymagam, żeby pan skrytykował biskupów, którzy wywierają nacisk na parlamentarzystów zupełnie niesłusznie w sprawie metody in vitro, bo okazuje się, że wszystko jest niezgodne.
Wiele krytyk ja popełniam w zaciszu domowym, natomiast publicznie, zwłaszcza że akurat jestem rzecznikiem, to nie
Ale żal panu Alicji Tysiąc tak po ludzku?
Wie pani, do tego uczucia po ludzku to jestem zniesmaczony całą sprawą i wszystkimi uczestnikami. Nie sądzę, żeby ona była bohaterką walki o pewne regulacje. Sądzę, że jest używana politycznie, tak po ludzku, że jeżeli przedstawiciel jakiegoś kościoła mówi tak, to jednocześnie przewodniczący jakiejś partii chwyta to inaczej. Nie, nie, ja bardzo strasznie uważam, że nie powinno się wykorzystywać tego sprawy dramatycznej, ludzkiej dla celów politycznych. Niestety to się robi, ale jeżeli pani powie, a co zrobić, żeby tego nie robić, to ja powiem, tego się nie da nie robić. To się da tylko krytykować tak, jak pani to teraz robi, czy jak ja próbuję robić bardzo tak enigmatycznie, prawda? No, żyjemy w demokracji, w których obyczaje są niepiękne. Pani tutaj rozmawia w tej stacji z wieloma politykami, to często jest. Co innego wolność słowa według prawa, co innego złe czy dobre obyczaje. Tak nie powinno się pisać w pewnym konwencji dobrego wychowania, ale coś, co jest niesmaczne.
I w duchu chrześcijańskim też nie powinno się tak pisać, ale nie nam to oceniać, bo od tego są
Ja nie jestem aż tak dobrym chrześcijaninem.
<laughs> biskupi, którzy mają jednoznaczną ocenę tego wczorajszego orzeczenia.
Litości pani, chce, żebym krytykował prymasa, kardynała Dziwisza, jeszcze kogoś.
Nie, skąd?
Otóż
Dobrze, to przenieśmy się na łatwiejszy grunt. Czy według pana policja powinna wkroczyć na Woronicza i wyciągnąć stamtąd na siłę prezesa Farfała, który nie chce opuścić tego gmachu, pomimo tego, że został wybrany nowy prezes, zastępca prezesa?
to nie jest łatwiejszy grunt dla mnie, bo ja przestałem to śledzić. Ja po prostu chcę, że w ogóle nie wiem już, kto kogo gdzie tam zasztopował. Ta szopka jest już dla mnie zbyt trudna do rozbioru tego zagadnienia w pojęciach prawnych. Nie mogę w tym się zajmować. Proszę mi wybaczyć. Chyba że ktoś by się do mnie zwrócił ze skargą, jeden farfał na tego drugiego, albo ten drugi na farfała, wtedy bym to być może podjął. Natomiast to już przekroczyło wszelkie granice. No, dlaczego ja się mam tym zajmować?
No dobrze, no nie, dobrze. A czy powinny według pana kobiety są w Polsce dyskryminowane, powinny być parytety dla kobiet?
No, nie, oczywiście, że nie.
Nie.
To jest bez sensu. Kobiety potrzebują pomocy, nie pani, ale
A skąd pan wie, czego potrzebują kobiety? Nie jest pan kobietą.
to, że nie jestem kobietą, to nie znaczy, że nie wiem, to, że jestem łysy, to nie znaczy, że nie wiem, czego potrzebują włosaci mężczyźni. No nie, nie, nie. Wiem, czego potrzebują rozmaite grupy ludzi, bo jestem rzecznikiem, który się zastanawia nad tym, jak ludziom powinno być lepiej. Kobiety potrzebują przedszkoli, żłobków, wielu różnych rzeczy, niedyskryminacji w pracy.
Dobrych patelni, fajnych garnków, żeby się szybciej gotowało, żeby się nie przypalało.
Proszę nie banalizować tego. Potrzebują wiele rzeczy, które życie im uczyni łatwiejsze, natomiast nie tego, i proszę uważać, co powiem, żeby aktywistki feministyczne na ich plecach dostały się do parlamentu. Przecież to nic, to nie ma żadnego...
A mężczyźni nie potrzebują żłobków i przedszkoli, tylko kobiety potrzebują?
Potrzebują jedni i drudzy, ale potrzebują kobiety bardziej, bo w sytuacji, kiedy jest coś bardzo...
Ale aktywistki sobie dadzą radę bez parytetów kobiet. Pan sądzi, że to jest dla nich sztandar, żeby co?
Nie dają sobie tak dobrze radę, skoro chcą być w większej liczbie tam, gdzie jest jej zdaniem w za małej liczbie. To nie jest tak.
A uważa pan, że w dużej liczbie są w Sejmie na przykład kobiety?
Ja jestem przeciwnikiem wszelkich kwot.
Wystarczająco?
Te kwoty, czyli dyskryminacja pozytywna, nigdzie nie dały rezultatu.
No dała w Szwecji.
A tam w Szwecji.
No nie a tam, tylko tak.
Jakie dała tam rezultaty? Byłem niedawno w Szwecji i nie powiem, żebym akurat moim marzeniem było, żeby raj kiedyś szwedzki był akurat w Polsce. Nie, nie. Nie, nie.
Nie lubi pan feministek, panie rzeczniku.
Wie pani, dlaczego ich nie lubię? Tu mnie pani dopadła. Bo one nie lubią kobiet.
Feministki nie lubią kobiet?
Oczywiście pani tego nie zauważyła?
Nie.
O, oczywiście, że nie lubią kobiet. Dlatego...
Ale jak pan to stwierdził, że one nie lubią kobiet, feministki?
No bo feministkami nigdy nie są kobiety, które są spełniane w normalnych rolach swoich, jednych, drugich, trzecich. Kobieta ma bardzo wieloraką funkcję, które spełnia w życiu.
Czyli uważa pan, że feministki to są kobiety, które nie znalazły szczęścia w życiu, nie mają mężów, nie mają kochanków, nie mają dzieci, tylko są sfrustrowane, stare, brzydkie, przygnębione.
Bardzo często. Ale nie, tego nie powiedziałem, bo pani wtyka mi słowa w usta, których ja...
Nie? Ale rozumiem takie kobiety, które się... Agnieszka Graff jest fantastyczną osobą, wykłada na uniwersytecie.
Nie wiem, która to jest Agnieszka Graff, więc muszę się wycofać.
No właśnie, no, bo pan mówi feministki, to niech pan wskaże w Polsce feministki, które są właśnie te takie niespełnione.
Absolutnie nie wskażę, to dlatego mnie pani...
No ale proszę bardzo, dlaczego pan generalizuje?
Ale ja nie muszę wskazać, ja tylko mówię, że czasami jak ktoś jest niespełniony, to wtedy musi znaleźć rekompensatę w innym życiu. I to się znaczy...
A gdzie znajduje rekompensatę niespełniony mężczyzna?
No, nie wiem, nie zajmujmy się mężczyznami, bo ja na raz jednym i drugim.
No dlaczego nie?
Z mężczyznami są różne inne problemy.
<laughs> Bardzo się ciekawie rozwija program, ale musimy kończyć. Dziękuję bardzo.
O, wielka szkoda, dziękuję bardzo.
Rzecznik Praw Obywatelskich był dzisiaj gościem Kropki nad i. Dziękuję Monika Olejnik. A tak przy okazji, panie rzeczniku, proponuję, żeby pan poszedł na dworzec centralny i sprawdził, co się tam dzieje, bo nic się nie zmieniło i jak człowiek jest niewidomy, to niestety nie daje sobie rady.
Ale myśmy to podjęli oczywiście.
Ale na razie nic się nie zmieniło.
No tak, ale wie pani, od razu wszystkiego nie mogę zmienić. My, jeśli chodzi o niepełnosprawne osoby i niewidome, żeśmy oczywiście to podjęli.
Janusz Kochanowski, dziękuję. Monika Olejnik, a teraz Polska i świat.